Jak Państwo wiedzą, restauracja U Wieniawy, yy, której patronem jest właśnie generał Wieniawa-Długoszowski. Yy, tak jak już tutaj kilka osób pytała mnie, pytało mnie po drodze, yy, otwieraliśmy restaurację chyba w najgorszym okresie, yy, nie tylko w naszej branży, ale w ogóle na całym świecie, czyli całym, całej pandemii kowida. Więc yy, naszym głównym założeniem było to, żeby otworzyć w końcu restaurację jak, jak, jakąś, która e, będzie nawiązywała przede wszystkim do przedwojennej Warszawy i pokaże też warszawiakom e, Warszawę z tamtego okresu. Wybraliśmy patrona e, między innymi dlatego, że jesteśmy pasjonatami tego okresu, przede wszystkim również dlatego, że znajdujemy się w specjalnej e, lokalizacji, czyli e, w historycznym centrum Warszawy. Nasz patron, e, oprócz tego, że był wspaniałym żołnierzem, ułanem, e, mężem stanu, poetą, no człowiekiem instytucją, a zarazem ambasadorem naszego kraju, e, a nawet przez kilka dni prezydentem, e, był przede wszystkim osobą związaną mocno z kulturalną Warszawą, a przede wszystkim sceną gastronomii. E, I uważamy, że jest symbolem tego, co najlepsze w gastronomii z tamtego, z tamtego okresu. Więc to patron uważamy mocno, mocno pasujący do, do, do konceptu gastronomicznego. Oprócz tego, że był e, wyznacznikiem trendu, wy, wyznaczał trendy, to był też miłośnikiem dobrych trunków, e, bywalcem najlepszych restauracji warszawskich, od Adrii po e, Ziemiańską. E, więc patron świetnie, świetnie spasowany do, do konceptu restauracyjnego, e, który miał apetyt zarówno na salonach i, i w pałacach, ale również nie stronił od zwykłej zagrychy w szynkach dorożkarskich, do których zabierał e, swoich przyjaciół czy kompanów z eleganckiej Adrii. E, W związku z tym, że e, sam Wieniawa był, był wyznacznikiem trendów, wyznaczał trendy, a nie ulegał im, my również postanowiliśmy wyznaczyć nowy trend na rynku. I jest to właśnie nasza polska kuchnia oficerska, która tak naprawdę nawiązuje i czerpie e, to, co najlepsze z polskiej kuchni właśnie międzywojnia, dwudziestolecia międzywojennego. Więc tutaj tak naprawdę mamy masę rzeczy i, i inspiracji, które możemy wprowadzić do naszej karty, choćby dlatego, że, że Warszawa tamtych czasów była uważana za Paryż Północy, przecinało się to między, międzywojniu masa szlaków kupieckich, bardzo dużo czerpaliśmy z Francji, z Włoch, ale również, jakby to teraz powiedzieć, z, z kuchni regionalnych, bo I, i z Polesia, i, i, i z Białorusi, i, i z Kresów litewskich. Stamtąd również czerpaliśmy masę różnych rzeczy, więc kuchnia oficerska y, ma to do siebie, że możemy się bawić tą kuchnią od ostryg po kaszankę z cebulą. Dzisiaj zaserwowaliśmy Państwu nasze y, po części menu, które oczywiście znajduje się w karcie. Y, mogą Państwo dzisiaj na przystawkę spróbować naszego schabu y, po warszawsku, y, jajek robionych na styl polski, ale również dań wegetariańskich, które będziemy serwowali w kolejnych odsłonach, bo również w tamtym okresie powstawało masę cudów i cudek, nie tylko związanych z mięsiwem, bo tak mniej więcej niektórym kojarzy się kuchnia oficerska, że będzie ciężka i yy, opierała, będzie się opierała głównie o mięso, ale również mamy ofertę skrojoną dla wegetarian. Yy, co do samego, samej koncepcji lokalu i, i dwudziestolecia międzywojennego, oprócz tego, że, było, yy, że, że była to wspaniała kuchnia, to przede wszystkim chciałbym Państwu zwrócić uwagę również na nasz serwis, atmosferę, która będzie panowała w lokalu. Dużo dzieje się u nas przy stole. Zależy nam na tym, żeby goście zrozumieli, na czym polega prawdziwy serwis, prawdziwa gościnność, bo również uważamy, że dlatego goście wracają w tych czasach do restauracji, żeby być odpowiednio obsłużonym. A to działo się właśnie przy eleganckich stołach właśnie w latach dwudziestych i trzydziestych. Wtedy zarówno dobrze można było spotkać masę eleganckich garniturów, co również wytwornych mundurów oficerskich. Również ta, ta cała grupa oficerów, żołnierzy była bardzo wpasowana w życie społeczne i kulturalne, a i również imprezowe tamtego okresu. Siadano przy pięknie nakrytych stołach i wtedy zaczynał się ten serwis, wtedy jeszcze francuski, angielski. My chcemy, żeby nasz serwis był nazywany serwisem Wieniawy, żeby było jak w domu. Dostaną Państwo u nas zupę z wazy, nasz kucharz posieka dla Państwa tatara, usmaży prawdziwki przy stole, nasi kelnerzy wyfiletują rybę, zaserw- po, po, podzielą Państwa daniami tak, żeby jak Państwo przychodzą w gronie rodziny, znajomych, mieli okazję Państwo popróbować każdego z dróg. Bardzo mocna selekcja win i szampanów. Również nasz sommelier Maciej dba o to, żeby odpowiednio dobrać trunek do dania. Mamy swój nastaw nalewek, bardzo duży, bardzo du-, du-, duży wybór destylatów. Także wszystko to, co skupia się na dobrą, dobrą zabawę i dobre, do, do, dobre doznania kulinarne. Życzę Państwu miłego popołudnia.